Słonie to wielkie i silne zwierzęta. Ich imponujące rozmiary i potężna budowa ciała budzą podziw, ale także respekt. Choć często postrzegane są jako łagodne olbrzymy, potrafią być bardzo niebezpieczne, zwłaszcza gdy czują się zagrożone. W naturze odgrywają niezwykle ważną rolę w ekosystemie, wpływając na środowisko, w którym żyją. Poznanie ich zachowań i zwyczajów pomaga lepiej zrozumieć te fascynujące stworzenia. Przyjrzyjmy się im z bliska i posłuchajmy kilku niezwykłych historii o tych zwierzętach. Wielki samiec słonia afrykańskiego przewraca drzewo. Na tym nagraniu widać siłę tego zwierzęcia. Drzewo się nawet nie złamało, ale zostało właściwie wyrwane z korzeniami. Południowoafrykański przyrodnik, znany jako zaklinacz słoni, uratował stado słoni i przyjął je do swojego rezerwatu Tula Tula. Z czasem zdobył ich zaufanie i stworzył z nimi niezwykłą więź. Po jego śmierci w dwa tysiące dwunastym roku dwa stada słoni przyszły z głębi buszu pod jego dom. Nikt nie wie, skąd zwierzęta wiedziały o śmierci mężczyzny. Spędziły tam dwa dni w ciszy, jakby żegnały swojego opiekuna. Przez kolejne lata wracały w rocznicę jego śmierci, oddając mu hołd. To może dowodzić, że słonie uważały człowieka za członka swojego stada i jego śmierć była dla nich naprawdę bolesna. W Indiach starsza kobieta zginęła po ataku słonia. Zwierzę oddzieliło się od swojego stada i niespodziewanie zaatakowało ją bez wyraźnej przyczyny. Później, podczas ceremonii pogrzebowej, ten sam słoń wrócił, przewrócił stos pogrzebowy i ponownie stratował jej ciało. Świadkowie byli w szoku, a zwierzę po wszystkim zniszczyło część wioski i odeszło. Eksperci tłumaczą, że słonie mają niezwykłą pamięć i mogą reagować agresją na ludzi, jeśli wcześniej doznały od nich krzywdy, ale w tym przypadku nikt nie wie, o co chodziło i czym kobieta sobie na to mogła zasłużyć. W rezerwacie The Elephant Sanctuary w stanie Tennessee słonica o imieniu Tara zaprzyjaźniła się z bezdomną suczką o imieniu Bella. Zwierzęta spędzały ze sobą większość czasu, razem chodziły, odpoczywały, a nawet jadały razem posiłki. Ich niezwykła przyjaźń trwała przez wiele lat i stała się znana na całym świecie. Gdy Bella zachorowała, Tara nie opuszczała jej ani na krok, okazując niezwykłą empatię. Po śmierci Belli Tara przez wiele dni wykazywała oznaki żalu, co poruszyło zarówno opiekunów, jak i odwiedzających. Słonie są inteligentne i mają dobrą pamięć. Osobniki, które doświadczyły polowania lub widziały śmierć członków swojego stada, mogą cierpieć na chroniczny stres. Stres ten zwiększa prawdopodobieństwo agresywnych reakcji w sytuacjach, które słonie postrzegają jako zagrożenie. Pewnego razu dorosły samiec zaatakował pojazd turystyczny, przewracając go i uszkadzając go swoimi kłami. Na szczęście nikt nie zginął, ale kilka osób odniosło poważne obrażenia.
Po incydencie słonia zlokalizowano i przeniesiono na teren odległy od tras turystycznych. Inny znany przypadek miał miejsce w Kenii, gdzie słoń zaatakował wioskę położoną w pobliżu rezerwatu przyrody. Zniszczył kilka domów i zranił kilku mieszkańców, zanim został odstraszony przez strażników. W maju tego roku w malezyjskim rezerwacie doszło do tragicznego wypadku z udziałem dzikich słoni. Słoniątko zostało potrącone przez ciężarówkę na autostradzie przecinającej rezerwat. Jego matka przez pięć godzin desperacko próbowała je uratować. Niestety młode zginęło na miejscu. Wydarzenie to wstrząsnęło opinią publiczną i przyspieszyło plany budowy przejść dla dzikich zwierząt w regionie. Słonie są znane z empatii i z okazywania uczuć takich jak na przykład smutek. Potrafią też okazywać żałobę po stracie kogoś bliskiego. Raju to słoń z Indii, który przez około pięćdziesiąt lat był przetrzymywany w niewoli, przykuty łańcuchami i wykorzystywany do zarabiania pieniędzy. W lipcu dwa tysiące czternastego roku organizacja Wildlife S O S przeprowadziła nocną akcję ratunkową, by uwolnić go z rąk właściciela. Podczas odbicia, według relacji opiekunów, Raju miał łzy w oczach, co zostało zinterpretowane jako emocjonalna reakcja na wolność. Po przewiezieniu do centrum ratunkowego w Mathura przeszedł długą rehabilitację fizyczną i psychiczną. Od tamtej pory żyje w bezpiecznym sanktuarium, odzyskując spokój. Kartagiński dowódca Hannibal jest chyba najbardziej znany z tego, że w swojej armii miał słonie, których używał niczym starożytnych czołgów. Zwierzęta te budziły przerażenie wśród wrogów, ponieważ wielu z nich nawet nie widziało słoni wcześniej na oczy, więc ich wielkość i wygląd robiły ogromne wrażenie. Problem ze słoniami był taki, że gdy wpadały w szał, zabijały wszystkich ludzi na polu walki, nie rozróżniając wrogów od żołnierzy armii Hannibala, co prowadziło do zamieszania i strat po obu stronach. Jednym z najbardziej osławionych słoni był Surus, na którym podobno jechał sam Hannibal. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku stado kilkunastu dzikich słoni azjatyckich wędrowało przez wiejskie tereny południowo-zachodnich Chin, przemierzając setki kilometrów, wyruszywszy z rezerwatu w prowincji Yunnan. Słonie przemieszczały się przez pola uprawne i wioski, wyrządzając szkody w uprawach, ale nie atakując ludzi, ponieważ zostali oni ewakuowani z zagrożonych obszarów. Władze monitorowały migrację słoni za pomocą dronów i próbowały skierować stado z powrotem do ich naturalnego środowiska, używając jedzenia jako przynęty.
Ostatecznie udało się skierować stado słoni z powrotem na bezpieczniejsze tereny. W lipcu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Parku Narodowym w R P A hiszpański turysta stracił życie w tragicznych okolicznościach. Pomimo ostrzeżeń swoich towarzyszy i zasad bezpieczeństwa, wysiadł z pojazdu, aby zrobić lepsze zdjęcia stada słoni. W stadzie znajdowały się młode, jedna ze słonic zaatakowała, ponieważ poczuła się zaniepokojona o życie słoniątek. Niestety turysta zginął na miejscu, co po raz kolejny uwidoczniło niebezpieczeństwa związane z ignorowaniem zasad na safari. Survivor to afrykański słoń, który stał się symbolem siły i przetrwania po tym, jak został postrzelony przez kłusowników. Kula utkwiła w jego czole, tworząc dużą ranę, ale mimo poważnych obrażeń słoń przeżył. Jego historia wzbudziła wielkie zainteresowanie, a dziura w czole stała się jego charakterystycznym znakiem. Zwykle trafienie w to miejsce to pewna śmierć, a mimo to temu słoniowi udało się przeżyć, co jest prawdziwym cudem. Po postrzale był pod stałą ochroną, a jego przypadek stał się głośnym przykładem walki zwierząt o przetrwanie w obliczu kłusownictwa. Afrykańskie słonie często stosują pozorowane ataki, gdy czują się zagrożone lub chcą odstraszyć nieproszonych gości. W takich sytuacjach słonie szarżują w stronę intruza. W internecie można znaleźć materiały wideo, gdzie ludzie o mocnych nerwach nie uciekają, tylko stoją spokojnie, a słonie zatrzymują się nagle, widząc, że przeciwnik nie ucieka. Podczas ataku słoń może wydawać groźne dźwięki, machać trąbą i szeroko rozkładać uszy, aby wyglądać na większego i bardziej groźnego. Takie ataki są bardzo niebezpieczne, ponieważ łatwo mogą przerodzić się w prawdziwe, śmiertelne szarże. Słoń o imieniu Ning Nong w Tajlandii wykazał się niezwykłą intuicją i instynktem, ratując ośmioletnią dziewczynkę podczas tsunami w dwa tysiące czwartym roku. Gdy poczuł wibrację nadchodzącej fali, zaczął szybko uciekać w stronę wyższego terenu, niosąc dziewczynkę na swoim grzbiecie. Pomimo chaosu i zagrożenia nie zatrzymał się, dopóki nie dotarli na bezpieczne wzgórze, z dala od niszczycielskich fal. Oczywiście najprawdopodobniej słoń po prostu uciekał, a że miał dziecko na grzbiecie, to ono też przeżyło. Mimo to lubimy wierzyć, że zwierzę bohatersko uratowało dziecko. Niestety słonie przez wiele lat były ofiarami ludzkiej chciwości i okrucieństwa. Kłusownicy zabijali je dla cennych kłów, doprowadzając do drastycznego spadku ich populacji. Wiele z nich było także brutalnie tresowanych i wykorzystywanych w cyrkach, gdzie zmuszano je do nienaturalnych zachowań. W turystyce często zmusza się je do noszenia ludzi przez wiele godzin dziennie, co prowadzi do cierpienia fizycznego i psychicznego tych niezwykle inteligentnych zwierząt.